Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.
Dzień dobry, witam serdecznie, Maciej Noskowicz i zapraszam na rozmowę na 96 FM. Jesteśmy w Index TV i oczywiście na 96 FM. Dzisiaj Państwa moim gościem dr Piotr Pochyły, politolog z Uniwersytetu Zielonogórskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Jaki jest krajobraz Zielonej Góry po 3 miesiącach sprawowania władzy przez prezydenta Marcina Pabierowskiego i jego ekipę? O tym chciałbym, żebyśmy dzisiaj porozmawiali, bo mamy okres wakacyjny, niby spokojnie, ale trudno od polityki lokalnej pewnie uciec. W związku z tym pytanie, jakie te wnioski pana politologa na bazie obserwacji?
No niewątpliwie wytwarza się wrażenie i te działania, które widzimy, czyli po pierwsze takiego gospodarskiego prezydenta miasta, który odbył szereg wizyt, tak, przede wszystkim no, na plus duży, na początek niewątpliwie posprzątanie przylepu, tak, takie symboliczne, to co obiecał też, że przypilnuje tego, aby ta ziemia była bezpieczna i ta miejscowość była bezpieczna. Czyli takie właśnie pokazywanie, że widzimy te hasła, na przykład, że widzimy zaniedbania dróg osiedlowych, tak, że będziemy rozwijać miasto, czyli obwodnica, dokończenie wiaduktu na Zjednoczenia, który rzeczywiście jest kłopotliwy dla funkcjonowania tego miasta. Czyli przede wszystkim dobre rządzenie, te takie też elementy, które widzieliśmy po prezydencie Flakowskim, czyli szukanie oszczędności, nie wiem, nawet w wynagrodzeniach prezesów spółek komunalnych tutaj, tak? Czyli te cięcia, które przeprowadzono, czyli szukanie pieniędzy. Dużo takich właśnie też jest elementów. Oczywiście to też trzeba by było mieć wgląd w dokumentację szczegółową, ale od początku było mówione o tym, że są kłopoty finansowe pewne z bieżącą finansową działalnością miasta, też wymiana skarbnik, tak, miasta, tak by to rozejście się dróg politycznych pewnych. Niewątpliwie pokazywanie, że szukanie pieniędzy na winobranie, takie dużo się o tym mówi, że miasto musi być inaczej zarządzane, czyli właśnie oglądanie każdej złotówki, a z drugiej strony właśnie takie gospodarskie elementy mikropolityki, której myślę, że od pana prezydenta Pabierowskiego mogliśmy oczekiwać od początku jako byłego radnego i osoby zaangażowanej w takie działania w skali swojego okręgu wyborczego, czyli takie też dostrzeganie potrzeb zwykłych ludzi, tak? To jak pamiętamy, pan prezydent sam mówił o swojej kampanii, że to była dreptana kampania, tak, taka chodzona, że przechodził wiele, wiele setek kilometrów właśnie rozmawiając z mieszkańcami i chciałby zrealizować te obietnice, które czasami takiej właśnie niewielkiej skali, ale część zbierając to wszystko do kupy, możemy mówić o jakimś większym działaniu takim właśnie, żeby miasto się zmieniło na plus i to na pewno będzie kontynuowane.
Ale ile jest w tym marketingu, a ile jest takiego realnego działania? Bo tak się zastanawiam nawet w kontekście tego, czym pan mówi, szukanie pieniędzy na winobrania. Czy to nie jest taki zabieg marketingowy? Najpierw nie ma pieniędzy, szukamy przez kilka dni, później się okazuje raptem, że tak, znaleźliśmy, to winobranie jednak będzie. Ile jest w tym takiego świadomego działania, by pokazywać ludziom nową jakość władzy, a ile no właśnie takiego grania na wizerunek?
Myślę, że możemy mówić o tym i o tym. To znaczy, że rzeczywiście pamiętajmy, to jest taka specyfika, mówię nie tylko w Polsce, ale to też widzieliśmy po oddawaniu władzy przez Prawo i Sprawiedliwość w skali krajowej, że często politycy, którzy finiszują na przykład z kampanią, czyli mają pewne, nagle się okazuje, że nie dużo jest takich obietnic, czyli właśnie my damy na to, zapłacimy za to, zainwestujemy w to. I często później te obietnice mówią się, że są bez pokrycia, to znaczy, że nie zakładano na przykład, nie napisano ustawy, tak, czy nie zarezerwowano pieniędzy, tak jak na naszej skali lokalnej środków, czy po prostu robiło się to na poziomie bieżącej polityki, czy przesunięć, odszukania dochodów pewnych, tak, bo wiadomo, że w samorządzie są dochody, które w pewnym momencie do kasy miejskiej, gminnej wpływają i każdy, kto zna samorząd, wie, kiedy te pieniądze się pojawiają i kiedy możemy myśleć na przykład o nadwyżkach jakichś podatkowych i tak dalej, dalej. Więc niewątpliwie tutaj trochę tego PR-u, no, to też dobrze wygląda, bo rzeczywiście pokazuje, że się staramy, tak? To znaczy, że przeglądamy, że nie będą to głuche, głupie wydatki. Też nie oszukujmy się, no przygotowanie winobrania to nie jest tydzień czy dwa, tak? Więc...
Nie, mówię tylko o sposobie znajdowania środków finansowych.
Tak, ale też o tym mówię, no bo jeżeli, dlaczego o tym mówię?
Mhm.
No bo trudno mi sobie wyobrazić, że wczoraj czy w zeszłym tygodniu ktoś dzwonił na przykład do gwiazd polskiego formatu muzycznego i mówił, mam dla ciebie 100 tysięcy, przyjedziesz na koncert we wrześniu do Zielonej Góry. No to przecież kontrakty są często dla osób, które rzeczywiście mają jakąś karierę muzyczną w Polsce na wiele miesięcy przód wyprzedzane, tak? Czasami lata nawet u niektórych, więc trudno mi sobie wyobrazić, że nagle ktoś dzwonił z Zielonej Góry w połowie lipca, że słuchajcie, mamy koncert na początku września, może pan przyjedzie, tak? Więc niewątpliwie trochę tutaj bym widział też PR-u, ale niewątpliwie dobrze byłoby, tak jak pan słusznie o to pyta, żebyśmy się dowiedzieli, może byłoby potrzebne właśnie taka publiczne pokazanie takiego odczytu, tak? Że na przykład rzeczywiście mieliśmy problem z tym, że miasto miało mieć dochody na poziomie takim, przewidujemy, że będą one niższe, ponieważ jest troszkę problemów gospodarczych w Polsce, nie wiem, zamykanie przedsiębiorstw, tak, ograniczenie jakichś wpływów podatkowych, czy rząd nie przekazuje, no trudno mówić o rządzie, bo mamy ten sam rząd w mieście, w województwie i w kraju, więc trudno go krytykować, że minister Domański czegoś nie przekazał, ale niewątpliwie byłoby to, tak jak pan o to pyta, poważnie mówiąc, czytelniejsze, że pokazanie, że prezydent Kubicki założył inne dochody, my widzimy, że to się nie spina i musimy oszczędzać.
Mhm. Odwołuje się pana zdaniem nowa władza do poprzedniej? Bardzo często jest taki mechanizm na początku przejęcia władzy, że a poprzednik zrobił to źle, to źle, to źle, w związku z tym mamy te takie swoje 5 minut, aby ewentualnie, mówiąc kolokwialnie, zwalić pewne winy na przeciwnika, jeżeli coś ewentualnie może nam nie wyjść. Czy coś takiego funkcjonuje, taki proces odwoływania się do błędów poprzedniej władzy, czy pana zdaniem niekoniecznie?
Jeżeli obserwując język pana prezydenta Pabierowskiego i kampanijny, i obecnie po zwycięstwie, często pan prezydent wspomina o tym, że To zostało, czy to musimy poprawić po poprzednikach, albo dokończyć po poprzednikach, czy skorygować, tak, albo to zostało zaniedbane, tak jak, nie wiem, właśnie ostatnio czytaliśmy o budynkach w centrum miasta. Niewątpliwie myślę, że polityk Janusz Kubicki, będąc w tej samej pozycji, czyli zwyciężając wybory z kimśkolwiek w mieście, pewnie bardziej ochoczo i ostrzej mówiłby o tym, czego nie zrobiono. Myślę, że prezydent Pabierowski zachowuje się w sposób dla niego charakterystyczny, czyli bardziej spokojny i wyważony, mówiący wprost, obiecałem, zrobię, musimy poprawić, ale nie ma takiej lawiny, tak, krytyki, która mogłaby być oczekiwana PR-owsko, szczególnie jeżeli mówimy, jesteśmy tutaj w mediach, oczekiwać od polityków często, co się dzieje.
Doktor Piotr Pochyły, politolog Uniwersytetu Zielonogórskiego, naszym gościem. Stawiamy kropkę na antenie, ale rozmawiamy w dalszym ciągu w Index TV i oczywiście w naszych mediach społecznościowych. Czy pan, panie doktorze, dostrzega jakąś ideę, jakąś taką dalekowzroczną perspektywę tego, jak miasto miałoby wyglądać po tych 3 miesiącach rządów Marcina Pabierowskiego i jego ekipy? Mówię zarówno o konkretnych zadaniach, które być może będą realizowane, ale bardziej mi chodzi o taką ideę, o tą taką szerszą perspektywę. Czy on, Marcin Pabierowski, już ją nakreślił?
Myślę, że możemy tutaj mówić o dwóch rzeczach. Po pierwsze, widać wyraźnie, że bardzo dobrze, to tak oceniając z boku, tak, bardzo dobrze pokazywana są kompetencje poszczególnych prezydentów, czyli zastępców pana prezydenta Pabierowskiego. Czyli jest taka kreacja, że pan prezydent jest widoczny, kiedy są ważne imprezy, ważne sprawy dla miasta, tak jak właśnie mówimy, dokończenie pewnych inwestycji, kreacja przylepu, tak, duże podpisywanie dużych kontraktów, ale widać prezydenta Tondera, prezydenta Flankowskiego, czyli krótko mówiąc, jest taka wizja, żeby miasto po pierwsze było zaopiekowane w takim zakresie właśnie, żebyśmy usługi publiczne mieli na wysokim poziomie, te remonty dróg, inwestycje, które się tam gdzieś przejawiają, szukanie oszczędności, czyli przede wszystkim myślę, że też pamiętajmy, że szereg lat mieliśmy tę emisję, szukanie długu, tak, finansowanie rozwoju miasta poprzez długi, więc myślę, że panowie też już zobaczyli, że w perspektywie pięcioletniej, jak będą dalej tak dużo wydawać, widząc na przykład, że niekoniecznie to się musi spinać finansowo, no to ta konieczność spłaty zobowiązań zaciągniętych przez prezydenta Kubickiego będzie narastać. Tym samym nie mogą tak takiej polityki rozpasania, szczególnie przy wysokiej inflacji, czyli przy wzrostach kosztów, nie wiem, właśnie budów, tak, napraw, inwestycji, bo wiadomo, że koszty pracy kontrahentów też rosną, więc te pieniądze będą potrzebne.
A dostrzega pan zaciskanie pasa, czy taka...
Czyli no, dostrzegam przede wszystkim dużo mówienie o tym, że zaciskanie, niewątpliwie jest szukanie oszczędności i na pewno racjonalizacji wydatków, o może tak bym to powiedział. I jeśli mówimy o jakiejś takiej wizji, to właśnie, żeby stricte zajmować się miastem. Czyli nie widzę na przykład tego, że dla pana prezydenta Pabierowskiego na dzisiaj prezydentura w mieście Zielona Góra miałaby być jeszcze jakąś trampoliną polityczną, tylko jest taka, to co na pewno widać, to to, że nowa władza chce pokazać, wykreować swoją wizję tego, co chcą robić przez tych lat, żeby to miasto było lepsze, lepsze do życia przede wszystkim, tak, na takiego nawet skali mikro i tego, żeby było to odpowiedzialnie prowadzone, czyli żeby nie było zarzutów, że właśnie jest jakaś niegospodarność, czy właśnie, że zaniechano pewnych rzeczy, na przykład, żeby właśnie, nie wiem, gorzej traktowano przedsiębiorców, czy właśnie, czy infrastruktura nie pomagała w funkcjonowaniu tego miasta i w skali społecznej, i w skali gospodarczej, ekonomicznej.
A co może być największym problemem dzisiaj, albo co jest problemem? To zadłużenie, to wydatkowanie i ewentualnie zaciskanie pasa dla nowej ekipy, nawet w takiej dalszej perspektywie?
Nie możemy patrzeć na sytuację w jakimkolwiek mieście X czy Y, nie możemy patrzeć bez oderwania w sytuacji krajowej i międzynarodowej. Tak? Jeżeli patrzy pan pod tym kątem, to rzeczywiście po pierwsze widzimy duże zawirowania na rynku ekonomicznym światowym, nie wiem, mamy doniesienia z Japonii o dramatach na giełdzie, recesji w Stanach Zjednoczonych.
Mhm.
Ktoś powie, po co mówimy o recesji w Stanach Zjednoczonych w mieście Zielona Góra, tak? No w takim, że to się odbije na tym, na rynku, na handlu transatlantyckim, na sytuacji w Unii Europejskiej, na sytuacji naszego partnera, czyli Niemiec, gdzie rzeczywiście lubuskie jest uzależnione ekonomicznie od sytuacji w Niemczech. Myślę, że bardziej niż Podlasie czy Lubelszczyzna nawet. To na pewno możemy obserwować. I to, co się dzieje w kraju, tak? Czyli cały czas walka z inflacją, tak? Też duże problemy budżetowe, które ma minister Domański w klejeniu, w projektowaniu budżetu i tego, na co wydajemy pieniądze, też dużych oczekiwań społecznych, bo tutaj musimy wiedzieć, że to, co możemy powiedzieć o 8 latach rządu Prawa i Sprawiedliwości, to to, że obywatele zrozumieli, że państwo musi mieć pieniądze. I to też będzie element taki, na ile samorządy mogą liczyć od państwa, jeśli chodzi o pieniądze i w ogóle o tym, co się wydarzy. Tak? Czyli sytuacja międzynarodowa i krajowa niewątpliwie będzie oddziaływała na to, co się dzieje w poszczególnym mieście, też takim jak Zielona Góra. I dlatego dzisiaj wszyscy liczą pieniądze i każdy myśli o tym, rozsądny samorządowiec, w jaki sposób utrzymać zakres usług, a z drugiej strony potęgować wzrost gospodarczy, tak? Czy właśnie prowadzić inwestycje, które do tego wzrostu służą. Pytanie też, na ile będziemy mieli możliwości wykorzystywania budżetu unijnego jako miasto i budżetu krajowego na drogi, remonty i inwestycje, które wykraczają poza nasze możliwości finansowe.
Czy dymisja wiceministra, szefa lubuskiej Platformy Waldemara Sługockiego może mieć jakikolwiek wpływ na, nie chcę powiedzieć wprost, pozyskiwanie czy łatwiejszą drogę do środków centralnych, środków unijnych? Czy to absolutnie nie należy tego łączyć, chociaż pojawiają się takie sformułowania, takie sugestie, że jednak Waldemar Sługocki, będąc w ministerstwie w Warszawie, no, ułatwią pewne tematy związane z drogą, z szybszym wylobbowaniem pewnych projektów. Jak to wygląda w szczegółach, jak to może wyglądać?
No, oczywiście koszula bliższa ciału. Ja chciałbym wierzyć, że nie, ale za długo obserwuję politykę, czy badam politykę, żeby tego nie wiedzieć. Niewątpliwie będzie nam trudniej jako województwu z tego powodu, że proszę zobaczyć też, że nasi politycy to bez względu na barwy polityczne, nam trudno w Lubuskiem o jakieś większe stanowiska polityczne w skali krajowej, już nie mówię o międzynarodowej, i każdy, nawet mocowany wiceminister, tak, sekretarz stanu, który ma, a tu akurat mieliśmy specyficzny resort, bo rzeczywiście wpływający na to, co się dzieje w regionach, na rozwój państwa, tak? Mieliśmy zaangażowanie w badania kosmiczne, które w Zielonej Górze też mamy tutaj takie możliwości, żeby to rozwijać, więc chciałbym wierzyć, że nie i dobrze byłoby, żeby tak się nie stało, ale i mam nadzieję, że mimo wszystko jako zaplecze parlamentarne, większości parlamentarnej nasi posłowie będą mieli wpływ na to, co też do województwa lubuskiego i do Zielonej Góry trafia, jakie środki i w jakim też tempie, bo to też jest istotne, bo często się o tym mówi, no komuś przyznano środki, ale potem jak się prześledzi na przykład proces wydatkowania, to widać na przykład, że coś wstrzymuje, że no, mamy Polskę, Polska jest wciąż państwem resortowym, czyli takich księży trudno rzeczywiście sobie coś zrealizować.
Mhm. Ale wciąż dostrzega pan słabość województwa lubuskiego, między innymi na tym przykładzie.
No, panie redaktorze, no, bądźmy poważni. No, jesteśmy województwem niecałego miliona mieszkańców, który ma kilkunastu parlamentarzystów, żadnego ministra pełnego, tak, w rządzie koalicyjnym, czterech partii, czterech podmiotów. Więc no, nie ma tutaj Ameryki, nie odkryjemy. Chciałbym, dobrze byłoby, żeby nasi parlamentarzyści rozmawiali ze sobą i wykorzystywali te atuty, które mają, wciąż polityczne. I kończąc kwestię dymisji ministra Sługockiego, rzeczywiście była ona niepotrzebna z punktu widzenia też samego polityka, ale też w ogóle Koalicji Obywatelskiej, bo jest ona totalnie niezrozumiała ta dymisja. Ale to tak na marginesie. Tym samym województwo lubuskie ma ograniczone atuty, nie będzie miało ich więcej, więc nie powinno tracić tych, które ma.
A pana zdaniem ta dymisja może oznaczać jakieś zmiany w lubuskiej Platformie Obywatelskiej? Bo wiadomo, że mówiąc bardzo kolokwialnie, nie wszyscy się lubią na szczytach władzy. Tak jest w polityce. Rozmawiamy tutaj o realnej polityce. No i czy na przykład taka pani poseł Elżbieta Polak nie ucieszyła się z tego faktu?
Niewątpliwie może nie od razu te zmiany, bo też zauważmy, że poseł Sługocki już wiele lat już tutaj naszą Platformą Lubuską czy Koalicją Obywatelską zarządza i chyba szło mu nieźle, skoro te wyniki tutaj lokalne, prezydentura Zielonej Góry, ale też wyniki parlamentarne, wszystkie wybory, kiedy popatrzymy, szerzej patrząc, kiedy spojrzymy na wyniki Koalicji Obywatelskiej w poszczególnych wyborach różnych, samorządowych, europejskich, parlamentarnych, to zawsze jest to okręg czy województwo wymieniane jako z tych wiodących dla Koalicji Obywatelskiej w skali kraju, mówimy o procentach, więc to też jest zawsze pokazywanie też zaangażowania, krótko mówiąc, bo niewątpliwie możemy mówić o telewizja pokazuje, że mamy kandydatów, tak, tam na premiera, przykładowo liderów, ale to zawsze na dole wygrywa się te wybory, czyli właśnie prowadzić kampanię w wsiach, miasteczkach i organizację tego wszystkiego. Więc myślę, że od razu nie, ale niewątpliwie jest to takie tąpnięcie na spokojnej wodzie, jakbyśmy tak mogli ładnie powiedzieć. Czyli że nic nie zapowiadało żadnych problemów, ale rzeczywiście no, kiedy lider traci jakąś tam pozycję polityczną, niewątpliwie wielu będzie chciało go podgryzać, ale nie sądzę, żeby to nastąpiło teraz. Tym też myślę, że Donald Tusk jako lider całości Platformy Obywatelskiej i też jako premier, czyli ta twarz tej demokratycznej Polski, jak to się teraz dzisiaj ładnie mówi, nie pozwoli na większe ruchy, bo to jest szkodliwe dla spoistości klubu. Proszę zwrócić uwagę, że no, Platforma Obywatelska ma znacznie mniej posłów niż w rządach poprzednich Donalda Tuska i podważanie stabilności, kruchej stabilności przy koalicjantach, których premier posiada, nie jest mu na rękę, więc jakieś tutaj walki frakcyjne teraz, kiedy nie ma żadnych wyborów w najbliższym okresie, byłyby szkodliwe dla wszystkich.
I jeszcze dwa pytania, bo zahaczył pan o krajową politykę. Czy koalicja przeżywa kryzys obecnie, czy wręcz przeciwnie? Jest to wszystko pod kontrolą Donalda Tuska i nazywając rzecz po imieniu, liczy na słabość i Trzeciej Drogi, i Lewicy przede wszystkim.
Kryzys. W moim przekonaniu...
A może nie ma tego kryzysu po prostu?
<laughs> Nie, panie doktorze, mówmy poważnie. Od początku ta koalicja, jeszcze w fazie jej tam mówienia o niej, że ona będzie, ona była skazana na kryzys i przepraszam za słowo, wcześniejszą czy późniejszą porażkę, no bo to jest za dużo, no za dużo, przede wszystkim co jest istotne, jeżeli mówimy poważnie, jeżeli przeanalizujemy polską politykę ostatnich 25, nawet 30 lat, to każdy, kto szedł po władzę, czy to był SLD, AWS, Prawo i Sprawiedliwość w 2005 roku, Platforma w 2007 roku, to były poważne rozmowy programowe, poważni eksperci, poważne koncepcje, próba realizacji tego.
Skazana na kryzys.
Ludzie, którzy wypowiadali się w imieniu partii, czyli odpowiadali za część programową, zostawali ministrami tegoż obszaru, nie wiem, obrony, spraw zagranicznych, od Unii Europejskiej i tak dalej.
Mhm.
Był jakiś pomysł. Można się było z nimi kłócić, czy nie, czy nam się to podoba, liberalizacja, nie, deliberalizacja gospodarki, ale był jakiś pomysł.
A tu nie ma pomysłu?
Tu nie ma pomysłu żadnego. Pomysłem było odsunięcie PiS-u od władzy i to się im udało, ale oni sami przyznali, to pięknie powiedziała kiedyś pani Joanna Mucha, tak, że my jesteśmy kompletnie nieprzygotowani, tak, po prostu błądzimy w tych ministerstwach i szukamy dziury w całym, bo nikt nie wie, co robić, tak. No to była bardzo szczera wypowiedź, za to można docenić, bo jakby sposób uczestniczy w tej władzy. Może nie taki duży, jakby chciała, ale to do czego zmierzam, że Pomysłem było odsunięcie od władzy i zajęcie się kampanią. To dlatego oni wejść, tak jak mówiliśmy na początku, pytał pan o naszą Zieloną Górę. Właśnie to na tym to polega, że często się wchodzi kompletnie bez przygotowania, czyli trochę się tak trochę taki jeździec bez głowy, tak?
Ale nie przewidywali odsunięcia od władzy PiS-u?
Przewidywali, tylko zajęli się tylko tym, ale nie zajęli się programem. A zna pan program Platformy Obywatelskiej, Koalicji Obywatelskiej, tak, był napisany taki jak zawsze był, jakieś tam 100 punktów, tak? Ale to nie jest klasyczny program polityczny. Ja wiem, że dzisiaj ludzie tego nie czytają, tylko chodzi mi o to, że tak poważnie mówiąc, no trzeba być przygotowanym. My możemy patrzeć na zachodnie demokracje, Brytyjczycy mają rząd cieni i wchodzą, tam zmiana premiera następuje za chwilę, tak, po wyborach.
Tak. Ale ja wrócę do pytania, do sedna, bo pan zwraca uwagę na to, że nie jest przygotowana władza do sprawowania władzy i z tego, rozumiem, wynika kryzys, tak?
I z tego wynikają kryzysy, panie. Z tego wynikają kryzysy, bo nie ma jasnych kompetencji, rząd szyty na miarę iluś tam podmiotów, bo to oficjalnie jest tylko PSL, Lewica, tak, ale w Lewicy jest kilka środowisk, w Koalicji Obywatelskiej jest kilka środowisk, bo to nie jest tylko Platforma, tak, PSL, Trzecia Droga, tam demokraci europejscy, tak, więc tych elementów, które się na to muszą wszystko złożyć, żebyśmy się dogadali właśnie w takich, szczególnie takich ustawach, które są kłopotliwe, to jest naprawdę wielka sztuka i to było skazane na duże kryzysy. Na dzisiaj mamy 8 miesięcy tej władzy. Ja nie jestem przekonany, czy ona dotrwa do końca.
No o to chciałem zapytać jeszcze krótko na zakończenie. Jakie są perspektywy w takim razie pana władzy? Co się może wydarzyć? No nie jest pan wróżką oczywiście, natomiast na bazie tego, co się dzieje dziś.
Myślę, że wszyscy będą czekali na wybory prezydenckie, czyli te za rok i kto będzie prezydentem, czyli z jakiej frakcji, kto w ogóle, czy jak, kto będzie tutaj zwycięzcą, kto będzie w pałacu, bo jeżeli w pałacu będzie osoba związana z Platformą Obywatelską, no to niewątpliwie będzie łatwiej rządzić, bo nie będzie już tego podmiotu, którym możemy mówić, że blokuje albo tego to nie przejdzie.
Tylko też nie wiadomo kto.
To dokładnie. To też jest takie przy okazji trochę komediowe, co to się dzieje obecnie, szczególnie w Prawie i Sprawiedliwości, gdzie szukanie kandydata jak z castingu. Ale niewątpliwie będą te kryzysy się nawarstwiać, co jest istotne, jeżeli, to o czym mówiliśmy, jeżeli będą jakieś kłopoty na niwie gospodarczej czy międzynarodowej, ale przede wszystkim nawet gospodarczej, takiej społecznej, to będzie przerzucanie się odpowiedzialnością za kryzys, tak? Proszę zobaczyć, jak rozproszone są resorty, tak? Społeczne ma lewica, ale już finanse trzyma Koalicja Obywatelska, tak? Obronność, minister Kosiniak-Kamysz, dużo problemów, dzisiaj też kolejne dymisje naszych wysokich generałów, więc to będzie ta wizerunkowa, problemy wizerunkowe będą też generowały problemy natury tego, a niewątpliwie Donald Tusk cały czas skręca ku lewicy, bo jest ona, ten elektorat lewicy jest dla niego prostszy do zagospodarowania i to też będzie generowało konflikt na przykład z PSL-em, tak?
I kluczowy chyba, żeby zdobyć większość.
Bo widać wyraźnie, że Donald Tusk więcej na dzisiaj współpracuje z częścią lewicy przynajmniej.
Doktor Piotr Pochyły, politolog Uniwersytetu Zielonogórskiego, był naszym gościem. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Dziękujemy i zapraszamy jutro o stałej porze, czyli o 9:30. Maciej Noskowicz. Do zobaczenia i do usłyszenia.
Rozmowa na 96 FM. Ważne sprawy Zielonej Góry. Komentarze, opinie, dyskusje. Od poniedziałku do piątku o 9:30.